Święta Anna Samotrzecia, Góra Świętej Anny. Podróżując po ziemi śląskiej, nie sposób nie zatrzymać swoich oczu i nie popatrzeć z zachwytem na najwyższe wzniesienie w masywie chełmskim, jakim jest Góra Świętej Anny. Jest wyjątkowo zarówno dzięki położeniu geograficznemu, jak i dzięki swemu znaczeniu religijnemu. W swojej historii góra miała różne nazwy, z czym łączą się rozmaite legendy. Nazwano ją Górą Świętego Jakuba, Górą Chełmską, Górą Świętego Jerzego. Od początku XVI wieku nazwano Górą Świętej Anny. Z tą górą, jak z większością miejsc kultu religijnego, związany jest cały szereg legend i barwnych opowieści. Dotyczą one zarówno cudownej figurki świętej Anny Samotrzeciej, jak i miejsca, które sobie obrała za miejsce kultu. Jedna z legend powiada, że tędy powracał do domu z wojennej wyprawy książę hiszpański, wioząc wśród łupów wojennych posążek świętej Anny. Kiedy woły wjechały na szczyt góry, stanęły w miejscu i za nic nie chciały się ruszyć dalej. Książę uznał to za znak nieba i wzniósł na szczycie góry kościół, w którym postawił figurkę świętej Anny. Właściwie nikt nie wie, skąd się wzięła ta figura. Wiadomo tylko, że jest to od dawna. Znawcy sztuki powstanie posążku datują na połowie XV stulecia. Przedstawia ogromną wartość historyczną i artystyczną. Należy do najstarszych rzeźb drewnianych na Śląsku. Figurka świętej Anny, wyrzeźbiona z lipowego drewna, ma około 54 cm wysokości bez podstawy. Przedstawia trzy postacie. Pośrodku stoi święta Anna, która na lewej ręce trzyma swoją córkę, Najświętszą Marię Pannę, a na prawej ręce trzyma swego wnuka, Pana Jezusa. Figurka o takim układzie postaci określamy mianem Samotrzeciej. Maryję przedstawiono z dwoma złotymi kulami. Jedną podaje Jezusowi, druga trzyma na kolanach. Nawiązując do symboliki chrześcijańskiej, złota kula, którą Maryja podaje Jezusowi, to jabłko życia. Maryja to nowa Ewa, Chrystus nowy Adam.
Jak przez jabłko podane przez Ewę Adamowi w raju pojawił się na świecie grzech i śmierć, tak przez jabłko nowej Ewy Maryi podane nowemu Adamowi Jezusowi przyszła na świat łaska i życie. Druga złota kula jest przysłonięta lewą dłonią Maryi. Kula jako bryła doskonała wyraża pełnię i doskonałość cnót Maryi, łaski pełna. W górnych partiach rzeźby świętej Anny widać wyraźne ślady zamknięcia otworu. Według starego przekazu mają tu być przechowywane relikwie świętej Anny. O relikwiach wspomina pergamin, który znaleźli ojcowie reformaci w XVII wieku, kiedy przybyli na górę świętej Anny. Na figurze można zauważyć trzykrotne przemalowania i liczne uzupełnienia. Figurę, która stoi w bazylice, zdobi sukienka okrywająca wszystkie trzy postacie. Widoczne są tylko ich główki i fragmenty złotego jabłka życia. Sukienki dobierane są kolorystycznie do odpowiedniego okresu liturgicznego. 14 września 1910 roku biskup wrocławski Karol Augustyn dokonał aktu koronacji figury świętej Anny Samotrzeciej trzema złotymi koronami. Pierwsza oficjalna wzmianka o kościele na szczycie chełmskim pochodzi z 1516 roku. 25 czerwca biskup Jan Sturzo potwierdził dokumentem, że Mikołaj Strzała, właściciel dóbr Poręby, Leśnicy i Zdzieszowic, oddał w zarząd proboszczowi z Leśnicy kościół znajdujący się na Górze Chełmskiej. Dzieje pierwszego znanego kościoła na górze związane są z rodem szlacheckim Strzałów, którzy od 1439 roku byli właścicielami okolicznych majątków ziemskich. Prawdopodobnie Krzysztof Strzała, wójt Leśnicy, w 1485 roku rozpoczął budowę obecnego kościoła ku czci świętej Anny na szczycie góry. W 1599 roku w dokumentach jest potwierdzona nazwa Góra Świętej Anny. Hrabia Melchior Ferdynand dla pielęgnowania kultu świętej Anny sprowadził na Górę Świętej Anny Franciszkanów.
W uroczystość Wszystkich Świętych 1655 roku przybyło na Górę Chełmską 22 zakonników, w tym 13 studentów filozofii i teologii. Na szczycie Góry Chełmskiej był wprawdzie kościół, ale zakonnicy nie mieli gdzie mieszkać. Na czas budowy drewnianego klasztoru przygarnął franciszkanów leśnicki proboszcz ksiądz Konstanty Iwanicki, dając im schronienie w drewnianym kościółku Zwiastowania Najświętszej Marii Panny. Wkrótce rozpoczęto budowę drewnianego klasztoru. 6 sierpnia 1656 roku hrabia Melchior Ferdynand przekazał franciszkanom klucze kościoła świętej Anny wraz z aktem darowizny. Od momentu osiedlenia się franciszkanów przy kościele świętej Anny wzrósł mocno napływ pielgrzymów. W latach 1671-73 dokonano nowego wystroju wnętrza kościoła. 30 kwietnia 1673 roku odbyła się uroczysta konsekracja kościoła. Kolejny właściciel, Jerzy Adam de Gaschin, postanowił ufundować kalwarię z kaplicami Drogi Krzyżowej. Za wzór posłużyła mu Kalwaria Zebrzydowska i w latach 1700-1709 wybudowano trzy wielkie kaplice i 30 mniejszych. W okresie zaborów franciszkanie kilkakrotnie zmuszeni byli do opuszczania swego klasztoru. W 1887 roku rząd pruski odwołał ustawy znoszące zakony i natychmiast na Górę Świętej Anny powrócili franciszkanie. Powróciwszy z drugiego wygnania w 1887 roku, zakonnicy przystąpili do odnowy obiektów sakralnych. Należało odremontować zniszczone przez brak opieki kaplice kalwaryjskie, kościół i klasztor. Obecny wystrój bazyliki pochodzi z lat 1957-64. Bazylika na Górze Świętej Anny jest jednonawowa, wymurowana z kamienia bazaltowego. Na suficie widać malowidła nawiązujące do życia świętej Anny. Sufit pokrywają mniejsze malowidła, również nawiązujące tematyką do historii franciszkanów. Jedno z nich przedstawia Boże Narodzenie.
Boczne ołtarze poświęcono Matce Bożej i świętemu Józefowi, świętej Jadwidze Śląskiej, świętemu Piotrowi z Alkantary, świętemu Antoniemu i świętemu Franciszkowi. Prezbiterium oprócz pięknych aniołów zdobią dwie figury, świętego Józefa z liliami i świętego Joachima z gołębiami. W latach 1912-1914 w miejscu dawnego kamieniołomu została wybudowana grota lurdzka z kamienia wapiennego niemal bezpośrednio przylegającego do zabudowań klasztornych. W głównej niszy groty znajduje się figura Matki Bożej wielkości około 2 metrów. Plac przed grotą otoczony jest 14 kamiennymi grotami skalnymi. Stanowią one stację Drogi Krzyżowej. Na środku placu stoi kaplica świętego Rafała, wybudowana na początku XVIII wieku. Z tego miejsca wyruszają pielgrzymi na Kalwarię, prosząc patrona pielgrzymów, świętego Rafała, o opiekę i wstawiennictwo. W 1938 roku ówczesne władze zajęły budynek domu pielgrzyma i przekształciły go w szpital wojskowy. I w lipcu 1939 roku zakazano głoszenia kazań w języku polskim, a 13 listopada 1940 roku wyrzucono zakonników z klasztoru i umieszczono w nim Volksdeutschów z Rumunii. Ostatecznie 19 czerwca 1941 roku nakazano zakonnikom w ciągu 48 godzin opuścić teren Góry Świętej Anny. Po przejściu linii frontu w 1945 roku franciszkanie powrócili do klasztoru po raz trzeci. Wraz z nimi wróciła cudami słynąca figurka świętej Anny Samotrzeciej. Na górę Świętej Anny w ciągu roku przybywają liczne pielgrzymki, by wziąć udział w uroczystościach. Na uwagę zasługują obchody kalwaryjskie odbywające się w sierpniu i we wrześniu. Szczególnie uroczyście obchodzi się odpusty świętej Anny, Wielki Odpust Kalwaryjski Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, Aniołów Stróżów.
Oraz Wielki Odpust Kalwaryjski ku czci Podwyższenia Krzyża Świętego. Obecnie na obchody kalwaryjskie pielgrzymuje około 200 zorganizowanych grup parafialnych. Co roku około 2000 pątników kieruje się na Górę Świętej Anny, by wspólnie modlić się w Wielki Piątek, dzień męki i ukrzyżowania Chrystusa. W roku 1980 odbyły się ogólnodiecezjalne obchody 500. rocznicy wybudowania kościoła Świętej Anny. Równocześnie papież Jan Paweł II podniósł świątynię do godności bazyliki mniejszej. Największym jednak wydarzeniem w dotychczasowej historii Góry Świętej Anny była wizyta Ojca Świętego Jana Pawła II 21 czerwca 1983 roku z udziałem milionowej rzeszy pielgrzymów. Rozporządzeniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wydanym 14 kwietnia 2004 roku Góra Świętej Anny została uznana za pomnik historii. Tym samym sanktuarium znalazło się wśród 30 najcenniejszych obiektów i zespołów zabytkowych w Polsce.